Oto oznaki toksycznych zachowań partnera w związku. Nieustanna krytyka. Gdy partner koncentruje się wyłącznie na błędach i niedociągnięciach, a rzadko zauważa wysiłek czy osiągnięcia drugiej osoby, pojawia się poczucie bycia niedocenianym. To niszczy zaufanie i bliskość. Brak szacunku. Lekceważenie, kpiny czy podważanie wartości partnera, zarówno publicznie, jak i prywatnie, osłabiają fundamenty relacji. Zdrowy związek nie może istnieć bez wzajemnego szacunku. Manipulowanie bliskością. Stosowanie milczenia, emocjonalnego wycofania czy wstrzymywanie czułości jako formy kary prowadzi do gry o władzę, a nie do prawdziwego partnerstwa. Podważanie roli i decyzji drugiej osoby. Nie chodzi o brak różnicy zdań, ale o sposób jej wyrażania. Ciągłe podważanie, umniejszanie czy protekcjonalne traktowanie partnera tworzy dystans zamiast poczucia jedności. Zdrowa relacja opiera się na wsparciu, wzajemnym docenianiu i otwartej komunikacji. Gdy zamiast tego pojawia się krytyka, brak szacunku i manipulacja, związek zaczyna się rozpadać od środka.